Możesz być policjantem, a ja mogę mieć cię w dupie, ponieważ jako policjant nie możesz nic zrobić innemu graczowi. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj po raz kolejny na polskim Emergency się spotykamy, czyli serwer Workcity. Dzisiaj spróbujemy sobie kolejnej nowej pracy, ponieważ na tym serwerze są przede wszystkim cztery prace, które można wykonywać i dzisiaj będziemy pracowali w Cleaning Service Station. Czyli nie wiem, zostaniemy operatorem śmieciarki albo coś takiego. Ciężko stwierdzić. Z tego, co pisaliście mi pod innymi pracami, w jakby szatni, w szatni każdego zawodu mamy dostępnych kilka nowych rzeczy, kilka więcej rzeczy niż ja zazwyczaj posiadam. Aczkolwiek prawda jest taka, że dopiero można to odblokować później. Pierwszy dzień pracy to są rzeczy, które musimy zrobić, bo gramy tutorial tak jakby, nie? Więc tego jakby nie było, bierzcie pod uwagę. Dodatkowo te rzeczy możemy odblokować, jeżeli zdobędziemy odpowiednią ilość doświadczenia z tego, co widziałem. Także w tym momencie musimy wziąć samochód i za moment działać jako operator śmieciarki czy, czy coś takiego. Także jeżeli wam się, widzowie, odcinek spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. A my sobie wejdziemy do samochodu raz jeszcze. Jaki spawn car, gościu, no. Czemu mi się właśnie ten tab włącza co chwilę? To, to jest dobre pytanie. Ja, ja bym chciał do samochodu wejść. Ja bym chciał wejść do samochodu i robić swoją robotę. Ale nie pozwalają mi za bardzo. Dobra, jak wygląda praca operatora śmieciarki? Włączyć światła możemy. Pod F-ką możemy włączyć też te światła takie ostrzegawcze, dodatkowe. Aczkolwiek bierzcie pod uwagę, że te światła ostrzegawcze są to tylko światła, które mają raczej sprawiać, że w teorii czasem gdzieś się możecie zatrzymać, ale bardziej raczej chodzi o to, żebyście informowali o swoim zatrzymaniu innych i żeby nie było problemu. Jak wygląda zbieranie śmieci? Podobnie jak w P C D nie, trochę inaczej. Tutaj podnosimy raczej takie torby ze śmieciami i po przyciśnięciu czy przy, po przytrzymaniu klawisza E te śmieci trafiają prosto do... Aha, at the cleaning service station? Czekajcie, bo teraz to mi kazali wrócić tutaj bezpośrednio, więc na razie wrócę, nie? Mamy jeden w ekwipunku, tutaj mogę wrócić i co? Tu mi się oddało jakby to jedno. Good job, you can carry up to three bags at a time. When you rank up, you will unlock a garbage truck to carry even more. Aha, to teraz ja będę pojedyncze takie zbierał? Zaraz się przekonamy. Wiecie, no to jest też właśnie tak jak wspominałem, tutorial, więc w tutorialu może to działać trochę inaczej, minimalnie inaczej.
I co? Now it's time. Aha, czyli mamy więcej robót. Okej. Czyli mamy też y, do mopowania na przykład jakieś miejsce, taki chodnik czy coś. Ej, to są całkiem w porządku roboty. I powiem wam, gdyby to było na P C D, to by mi się bardziej podobało. I zgadując, y, czy, czy zgaduję też, że byłoby fajniej zrobione. Bo jednak na ten moment samo jeżdżenie, menu i wszystko jest troszeczkę lepsze w P C D, moim zdaniem. Dobra, to zrobiliśmy. Mamy poziom podniesiony. Zostaliśmy podstawowym... <laughs> Nawet nie wiem, jak to nazwać, przecież tu nie ma znacznika żadnego. Mamy podstawową fuchę, mamy podstawowe zajęcie, posadę, o, podstawową, jeżeli o to chodzi. I teraz co? Możemy sobie pozbierać? No to zbieramy śmieci, no. Pięć możemy do, do tego wrzucić, pięć do samochodu możemy sobie wrzucić, takich pojemniczków, więc jak najbardziej spoko. A tam kto to też czyścił coś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy tam ktoś coś czyścił, czy nie. Aczkolwiek mnie zaraz, to znaczy ja będę musiał coś wyczyścić. Ja pierdzielę, kamerę sobie zmieniłem. Powiem wam, nie jestem przyzwyczajony tutaj, bo się kierunkowskazy trochę inaczej wrzuca niż na innych serwerach. To tu tak, mamy jednego śmiecia. Mimo tego, że mamy w teorii kubły na śmieci, to zbieramy takie pojedyncze worki. No te worki to bardzo trochę podobnie, powiem wam, do tego. Worki to, to... Oho, tutaj możemy wrzucić na, na pakę. Worki to trochę podobnie jak w yy, Motortownie było, nie? Chyba coś w ten deseń. Dobra, i teraz tak. Gdzie jedziemy dalej? Z tej strony mamy mało zleceń. Wiecie, co by się przydało? Mapa. Ja nie wiem, czy jest jakaś mapa w tej grze, ale zdecydowanie by się przydała. Dobra, tutaj uważamy. I teraz tak, bo ja nawet nie wiem, czy to jest blisko, czy daleko te, te misje do wykonania. No miejmy nadzieję, że w sumie sam jestem, to ja to pozbieram bardzo chętnie. Tylko tych śmietków to też najwyżej osiem sztuk nazbieramy, nie? To nie jest jakoś dużo, za bardzo. Dobra, jest w ogóle druga w nocy z tego, co widać. I tak samo te niektóre zlecenia są po innych miastach e, rozrzucone. Albo nawet na wiaduktach, o, nad autostradą, z tego co wychodzi. Dobra, to sobie tutaj, o, pyk, zamiatamy i wszystko zamiatamy na autostradę, nie? Samochód przejeżdża na dole, dostaje takimi kawałkami błota. Dobre, dobre, dobre. Jedziemy dalej może. Czekajcie. O, o, no, o, o, o. Dobra, pojedziemy dalej, to będziemy sobie coś zbierać stamtąd. No ja uznaję, że Ja uznaję, że ten mój, te moje światła pod F-ką ostrzegawcze to są światła, które pozwalały mi jeździć jak policji. I kto mnie skaże, skoro policja nie ma prawa mnie, mi nic zrobić? No właśnie, nikt. Tutaj tylko administracja mogłaby zbanować. Pozdro, dobra. Znaczy administracja istnieje? Ciężko stwierdzić w ogóle. Tak poważnie. Dobra, i teraz tak, najważniejsza rzecz. Jak ja mam stąd pojechać? Żeby stąd pojechać, to my musimy zrobić zawrotę całkowicie. I do autostradki się wrócić, nie? I na, autostrad- na autostradkę zjechać przede wszystkim. Także w ten sposób będziemy teraz działać. Okej, nie ma problemu. Ale powiem wam, że cofanie jest tragiczne. O, przepraszam, że cofanie jest tragiczne. I to faktycznie, no nie podoba mi się. No to, to wygląda, jakby się cofała jakaś starsza pani po prostu. Dwa na godzinę i jazda. Nikt się tak nie cofa. Nawet pod górkę jak golfikiem wyjeżdżam do tyłu. To, to nawet tam szybciej mam wrażenie i lepiej. Mm. Powiem wam, że jak wczoraj mnie alergia e, męczyła i widziałem, że napisaliście, że was też, to dzisiaj jest jakiś apogeum. Nagrywaliśmy dzisiaj rano z Admirosem i z Flotarem e, dinozaury. Nie dinozaury, akurat nie tego, Lucky Bloki na Minecrafcie. I powiem wam, że tak mnie zaatakowała alergia, że przez pierwsze chyba pięć minut dosłownie tylko kichałem na wyciszeniu. Masakra jakaś. Dobra, jak my mamy tam zjechać? Chyba tędy, o. Tędy w prawo i może tam dojedziemy, bo autostrada jest zablokowana niestety. Tutaj ktoś też zostawił samochód, porzucił. Możliwe, że to jest samochód w ogóle z mojej pracy. No ale to cóż, no nic nie zrobimy z tym, nie? Jeżeli to jest, to, to są ludzie z mojej pracy. Ja już z tym nic nie zrobię. Czy my musieliśmy kończyć zmianę? Nie pamiętam szczerze. Czy w tej grze się kończyło zmiany, czy nie? Wiem za to, że mamy śmietki do zebrania, więc podjeżdżamy i zabieramy je. Proszę bardzo. Jest czwarta czterdzieści siedem. No to może w końcu słońce wstanie i będzie ładniej trochę. Powiem wam, że no boli mnie, bo ten serwer naprawdę moim zdaniem ma większy potencjał niż, niż to, na co go wykorzystuję. Też trochę bolą mnie te rzeczy takie, które są... Starają się nam sprzedać trochę tej waluty dodatkowej. Między innymi albo zapraszanie tych znajomych na początku gry, jak wchodzę, nie? To jest coś takiego, że od razu mi się wyświetla zaproś znajomego, zaproś znajomego. Kurde, jadę samochodem, na środku drogi jestem. A mi się nagle taka wielka informacja wyświetla. Zaproś znajomego, żebyś dostał, nie wiem, diamenty. Albo coś. No tak średnio, średnio bym powiedział. Coś takiego.
Dobra. Okej. Ej, właśnie, myślicie, że będzie jakiś update'cik z P C D na, na święta? Tak mnie to trochę, powiem wam, zastanawia, bo, bo zastanawiam się po prostu, jak to ponagrywać teraz na, na święta, no bo zaraz święta, tuż, tuż święta, a człowiek musi coś nagrać, żeby, wiecie, choćby jeden dzień sobie wolnego zrobić i z rodzinką chociaż trochę spe- spędzić tego czasu, nie? Fajnie by było. Żeby nie być niewolnikiem nagrywania, no tak trochę jest. Dobra, i teraz tak, tu wrzucamy trójkę śmieci. No i jeszcze możemy jednego śmiecia tutaj wrzucić. I będziemy mieli pełny pakiet. Dobra, dawaj. Tego śmiecia jednego jeszcze. Nie, no na koniec chyba. Chociaż nie, teraz, teraz, teraz lepiej. Bo już tego jednego śmiecia do tyłu wrzucimy i już nie będziemy do tyłu więcej chodzić. I tak naprawdę weźmiemy te śmieci, będziemy wracać już znowu. Właśnie najgorsze jest to, że trzeba, kurczę, ten kawał drogi później wracać, wiecie? To jest takie, takie średnie. A tutaj faktycznie te drogi nie są jakieś e, za specjalne. Jeżeli chodzi o drogi, to, to dużo jest serwerów, które lepiej wyglądają. Mi się wydaje, że ta taka trawa jest jakaś za bardzo zielona tutaj. Jakby no te kolory są podbite po prostu dużo bardziej. I mało szczegółowe jest otoczenie tak ogólnie, więc... No mówię, mi się, mi się polskie, swojskie serwery bardziej podobają niż Workcity. Chociaż Workcity, no trzeba przyznać, jeżeli chodzi o tę pracę czy coś, jest w miarę dopracowane, nie? Ale właśnie jeżeli chodzi o klimat, no to tego klimatu nie czuję. Nie czuję w Workcity takiego klimatu, jaki, jaki czuć w innych e, gierkach. No ale patrzcie, no jest Dinos. Czyli to w teorii powinna być faktycznie Polska. Ale czy taką Polskę chcemy mieć? Ja chcę mieć Polskę z polskimi napisami, pozdro. No bo dają rzeczy vibe Polski, niektóre, ale to tylko właśnie niektóre, nie? Te, te domki nawet można byłoby bardziej dopracować. Te, te domki po kolei, które są, też mogłyby być lepsze, no. I tak się żyje, proszę państwa. Ciekawi mnie, ile osób tutaj pracuje nad tą grą i czy coś faktycznie jeszcze robią. Albo czy można byłoby pogadać z administracją Workcity lub z twórcą na temat tego właśnie, co by chcieli wprowadzić, czy, czy co mogą wprowadzić. W sumie z administratorami, czy w sumie raczej właścicielami innych serwerów też bym chętnie sobie pogadał jeszcze, tych polskich. Bo może wiecie, może tutaj wyjdzie coś ciekawego, co mają w planach do zrobienia.
Albo, albo co mogą zrobić, albo podrzucić nawet parę pomysłów. Chociaż tam na tych polskich serwerach myślę, że na początku to i tak muszą dużo pracy włożyć w to, żeby sam serwer dobrze, fajnie działał, nie? Praca, żeby dobrze działała, żeby szło zarabiać. Mam nadzieję, że ci ludzie, którzy sobie stworzyli te, nie wiem, złocone trasy czy e, projekt wojewódzkie, że zdają sobie sprawę z tego, ile jeszcze mogą zrobić do przodu, nie? Nawet patrząc właśnie, porównując się do P C D, tam można naprawdę robić i robić w tych gierkach. Bo tutaj niby też gierka jest gotowa, ale z drugiej strony te wszystkie rzeczy mogą być lepsze. Trawa może być ładniej zrobiona, pojazdy mogą być lepsze. Nie tylko nowsze pojazdy, nie? Nie tylko, że cały czas dodajemy nowe pojazdy, ale po prostu, żeby te, które są obecnie, były lepsze. Szczegóły, szczegółowość mapy. Jest dużo takich rzeczy. Dobra, za co? Playing the game working. Aha, dostałem jakąś kaskę. W ogóle trzeba będzie sprawdzić w sklepie, na co mogę wydać te pieniądze. Bo w sumie dobrze byłoby to zrobić, nie? Czyli kasę na coś wydać. Z tego co ja widzę, to ludzie tutaj faktycznie budują jakieś potężne hawiry. Jakieś potężne domostwa sobie budują, a ja tak jak taki sośniak trochę, nie? Podstawowy domek, podstawowy garaż i jazda. Ale w, tak w prawdziwym życiu to w sumie też wolałbym raczej mieć mały domek niż duży. Chociaż chciałbym mieć swój taki, wiecie, pokój, gabinet i fajnie byłoby mieć, nie wiem, garaż z jakimś takim małym warsztacikiem swoim, nie? Byłoby całkiem spoko. Dobra, i teraz tak, jedziemy tędy. Posprzątaliśmy jeszcze po drodze, a teraz możemy sprzątnąć te śmieci, e, zutylizować śmieci praktycznie w naszym zakładzie utylizacji śmieci. Dzień dobry, witam. Okej, osiem śmieci mi zabrało i dostaliśmy młodszego sprzątacza. Awans! Ej, gwiazdkę nawet dostaliśmy z tego powodu. Powiem wam, no mówię, to nie jest jakaś najwspanialsza gra na świecie, ale ma ten element faktycznie, że się chce sprogresować trochę. Bo tak w sumie poczyściłem trochę tych śmieci i czuję tak, a co gdyby poczyścić ich więcej, nie? Żeby... A jednak trochę więcej tego doświadczenia jeszcze połapać. Przynajmniej to jest na plus w tej grze też. Że, że faktycznie chce się czasem coś zrobić, chce się jeszcze podbić tego expa. Szczególnie kiedy widzimy coś takiego jak rzecz, które można odblokować, jeżeli zdobędziemy więcej doświadczenia. Tylko mam wrażenie, że tego doświadczenia trzeba naprawdę dużo zebrać, nie? Że, że to jest robota na wiele, wiele godzin.
I pytanie, czy na takim małym terenie, robiąc tak mało różnych rzeczy, to, to czy się będzie chciało właśnie zebrać, nie? Tyle doświadczenia, to, to jest to. Właśnie rzeczy, elementy zbierania doświadczenia, wiecie, gdzie były fajne? Na P C D. W sensie dla mnie byłyby fajne, nie? Jakby można było powbijać jakieś rzeczy, nawet jakieś takie dodatkowe rzeczy za doświadczenie, żeby włożyć. I wtedy faktycznie te godziny przegrane na serwerze by się przełożyły jeszcze oprócz na pieniądze, to, to właśnie na jakieś doświadczenie w klasie. Wtedy byłoby widać, jakby ktoś jeździł cały czas na śmieciarkach, byłby top jeden śmieciarek, albo ktoś by jeździł taksówkami cały czas. Takie małe rankingi dodatkowe zrobić, nie? Zostajecie nagle operatorem śmieciarki, a tam macie taką małą tablicę w pracy, w której jest pokazany pracownik miesiąca. Albo pracownik dekady właśnie, nie? No i mamy. Najlepszy w tym miesiącu, najlepszy w tej dekadzie, czy tam topka jakaś. To są, myślę, że, że rzeczy do zrobienia. Dobra, dzień dobry. Przyszedłem zebrać trochę śmieci. Okej, tak naprawdę tylko ten worek. Tak kłamałem z tym, że trochę śmieci. No trochę, mało, no worek. Czy worek możemy też zaliczyć do trochę śmieci? No mam nadzieję, że tak. Dobra, teraz w tym miejscu są śmieci jakieś do zebrania. Czy my będziemy je oddawać? Szczerze? Może tak. Można byłoby te śmieci oddać, bo wtedy byśmy mieli wolne miejsce na kolejne śmietki do, do zebrania. A widzę, że tego trochę tam jest jeszcze gdzieś w... Może nie najbliższym, ale gdzieś w otoczeniu. Czy już do ośmiu nazbierać, przy okazji robiąc jeszcze czyszczenie chodnika? No i samo to, że właśnie na początek mamy tylko chyba te dwa rodzaje roboty. Oho. Do mnie przyjechali, myślicie? Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Dzień dobry, czy ja jestem zatrzymany, czy o co chodzi? Dobry. Co się dzieje? Bo oni piszą po angielsku, bo mi chyba tłumaczy, mam wrażenie. Jakie I D? Ja nie mam I D. Tablet mam tylko. Mogę tablet pokazać. Gdzie mam I D jakieś? Nie mam I D nawet. Dobra, gościu, nie masz żadnej realnej władzy nade mną na tym serwerze. Możesz być policjantem, a ja mogę mieć cię w dupie, ponieważ jako policjant nie możesz nic zrobić innemu graczowi. Dobra, zdupcam, zdupcam. Nie złapie mnie ten policjant. To był policjant, który się Wojan nazywał. To, to raczej nie ma szans mnie z taką nazwą złapać. Pozdro. Dobra, ja sobie przejadę tędy. Ja ci pipnę zaraz tym pociągiem, gościu. Zawsze mnie straszy, jak tymi pociągami klaksonem nadają, nie? Z pociągów.
A dobra, tu był przejazd kolejowy. Się właśnie zastanawiałem, jak tam przejechać. Dobra, to tutaj wjeżdżamy. Okej, i zbieramy śmieci kolejne. Dobra, proszę bardzo. I jeszcze tutaj jakiś śmieciuch do zebrania będzie. Nie wiem, czy jak będę miał dwa, a jest jedno miejsce, to, to czy to zadziała. W sumie można będzie też to sprawdzić jeszcze. No ja wiem, że mój pojazd jest już pełen, ale ja jeszcze mam dwa miejsca, nie? Na spokojnie do, do tego zebrania. Dobra. Jeszcze dwa miejsca do zebrania. Pytanie, którędy mam tam jechać? W sumie powinno mi się pokazać na tym tablecie, co jest najbliżej. Aha, w lesie jakimś. No kurczę, tutaj wygląda, jakby było bliżej, nie? Ale tu nie ma drogi żadnej. Myślę, że mogę pojechać bez drogi, po bezdrożach? Boję się, że trochę śmieci stracę, jak pojadę tak z dupy. Taką traską. Pociąg tędy jeździ, więc w teorii ja powinienem móc, nie? Jest nawet jakaś taka dróżka. I tak szczerze, dobrze jadę. Forest Village. Okej, to jest jakaś wioska leśna. I tu faktycznie są domy, w których są śmieci na, na zbiór. No dobra, to, to pozbieram. To pozbieram, żeby nie było. I dostarczę je. A jak je dostarczę, to zbiorę doświadczenia więcej. Może będę mógł więcej śmieci, bo szczerze trochę szkoda, że tylko tyle mogę śmieci zbierać. Powiem wam, że akurat nie zbieranie śmieci jest całkiem przyjemne na ten moment. Tylko właśnie trochę mało można ich wziąć. To byłby mój taki naj, największy minus na ten, na ten moment. Ale tak jak powiedziałem, w sumie fajna robota. Teraz tak, powrót do miasta. Do tego miasta w teorii nie jest jakoś tak daleko. Więc już za moment... Ała! Już za moment powinniśmy tam dojechać i zwrócić te śmieci. Tylko musimy dojechać tędy chyba na ten przejazd kolejowy, nie? Żeby, żeby pojechać koniec końców. Bo to faktycznie by się przydało, bo przez tory to ja teraz na pewno nie będę testował, czy da się przejechać przez tory. Bez, wiecie, jechania po ulicy. Czy tutaj jest klawisz B, który można przeskoczyć? Nie wiem. Nie będę testował, kiedy mam pełen ładunek śmieci do oddania. Aha, no właśnie. Mamy chyba odpowiedź. Samochód na torach. Dosłownie.
Ktoś go porzucił już. Okej, tutaj też ktoś śmieci chyba zbiera. O, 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 o. To ja za to wyskoczę i jeszcze zmiotę coś. To jest do, dodatkowe doświadczenie zawsze, nie? To, to trzeba, trzeba zmiatać takie rzeczy. To tak samo jak ja chodzę sprzątać na mieszkanie, to tak, tak samo to wygląda, nie? Też dodatkowe doświadczenie, ja sobie zawsze tłumaczę. Ja nabieram po prostu w tym momencie dodatkowego doświadczenia, które może mi się gdzieś przydać kiedyś, albo i nie. Ale to już mnie mało wtedy obchodzi. Zakładam bardziej, że się przydać może. Dobra, wjeżdżamy. O Jezu, ktoś zwykłym samochodem tu wjechał. Dobra, zniknął, zniknął. No i mamy to? Mamy to! Wiecie co? Jeszcze jedna taka trasa i by mnie chyba znowu awansowali. Powiem wam, całkiem nieźle nam poszło i powiem wam, że podobała mi się nawet ta robota. Taka całkiem w porządku była. Dobra. W tym odcinku to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.